Jeśli chcecie kupić coinsy do FIFA 16 lub cyfrowe wersje gier na PS4, zapraszam Was do supercoinsy.pl. Gorąco polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiaj kolejny odcinek z ratingów, z overalli oficjalnych zawodników FIFA 17. Dzisiaj zajmiemy się pierwszą trzydziestką, także zaczynamy. Na 30 miejscu znajduje się Eden Hazard, który dostał downgrade'a o 1 overall, miał 89, teraz ma 88. No ale dalej jest to fantastyczny zawodnik, bardzo dobre statystyki, 4 na 4 w gwiazdkach, także jak najbardziej Liga Angielska. Eden Hazard wydaje mi się, że będzie dosyć często wybierany na skrzydle. Dobra, przejdźmy dalej. 29 miejsce, Giorgio Chiellini. Bardzo dobry obrońca, często nim grałem w poprzednich edycjach FIFA. Tutaj patrząc na te statystyki, no są rewelacyjne, defensywa 90, fizyka 85. Nie wiem, o ile on dostał w górę, chyba o 1, miał 87 albo 86, nie wiem dokładnie, ale no wygląda ta karta fantastycznie. Do tego Bonucci, który dostał też niesamowity upgrade. No i tutaj połączyć na środku obrony, Super Link będzie jeszcze, Buffona można dać na bramkę, no i naprawdę obrona będzie fantastyczna. Dalej, 28 miejsce, Petr Czech, 88 overalla, upgrade o 2 w górę, tak mi się wydaje. No i co to można powiedzieć o nim? No, bardzo dobry bramkarz, wysoki. Myślę, że w tej edycji FIFA również będzie bardzo dobrym bramkarzem. Dalej 27 miejsce, Toni Kroos. No niestety tempo tutaj słabsze, odjęli mu trochę tego tempa. Strzały ma dalej dobre, podania bardzo dobre, dribbling całkiem ok. 5 gwiazdek słabszej nogi, no ale jednak wydaje mi się, że już Toni Kroos nie będzie tak często w składach. No jednak razi to tempo, no nie oszukujmy się. Zobaczymy jak to będzie. Może strzałem postraszyć jakimś dobrym podaniem, ale no z tym tempem to no będzie cienko. Dalej właśnie tutaj Gianluigi Buffon, 88 overalla, legenda. Bardzo dobre statystyki jak na taki overall. I co tu można o nim powiedzieć w tej edycji FIFA 16? Dla mnie to był najlepszy bramkarz w grze. Niesamowite parady miał. Mam nadzieję, że tak będzie również w FIFA 17. Dalej Marco Reus na 25 miejscu, 88 overalla, upgrade o 2 w górę, 4 na 4 w gwiazdkach. Lepsze statystyki wiadomo, pace na 90 oceniony, strzały fajne, podania również, dribbling także. No wydaje mi się, że większość już z nas oczywiście będzie wybierało Reusa niż Riberiego. To już wydaje mi się, że nawet w 15 się zaczęło, że większość wolała Reusa niż Riberiego. Ribery ze względu na to, że 5 gwiazdek sztuczek, ale mi się przyjemniej gra osobiście Reusem.
Dalej 24 miejsce Andres Iniesta, dalej 88 overalla. I wydaje mi się, że tutaj tempo nie zostało odjęte, jak zostało to minimalnie. Także no fajnie tutaj dla Iniesty, że jemu akurat tempa nie odjęli, bo karta wygląda bardzo dobrze, no będzie naprawdę z niego rewelacyjny pomocnik, dribbling 90, no co robi wrażenie, 4 na 4 w gwiazdkach, podania na bardzo dobrym poziomie. Także myślę, że jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, Andres Iniesta będzie bardzo często w składach. Dalej 23 miejsce Diego Godin, 88 overalla, upgrade zasłużony jak najbardziej. Tempo 65, wydaje mi się, że da radę z tym tempem tutaj na obronie. Defensywa 88, fizyka również na bardzo wysokim poziomie. Także Diego Godin bardzo dobry obrońca. Dalej tutaj mamy Lama, no niestety karta jest jak najbardziej pokrzywdzona. 68 tempa na prawej obronie, to nie wróży dobrze. W poprzednich edycjach FIFA nawet, znaczy w 16 to się nie dało, bo był na SPD, ale w FIFA 15 już wolałem Piszczka, czy na przykład Oparę, wolałem Diekmeier teraz na przykład, to wolałem brać tych zawodników niż Lama. No i nie będzie, na pewno nie będzie tak często w składach. No kto by chciał takim zawodnikiem grać na prawej obronie? No nie wiem, wątpię, żeby ktoś tutaj właśnie nim grał. Także dalej, tutaj mamy De Bruyne'a. Był, pierwsze co, był na pozycji prawego pomocnika, tutaj był błąd na stronie, ale w końcu tutaj poprawili, jest na SPO, także ta karta wygląda fantastycznie. Tempo na dobrym poziomie, strzały ma dobre, podania dobre, dribbling również, 4 na 4 w gwiazdkach. Mi w 16 bardzo dobrze się grało De Bruynem, mam nadzieję, że w 17 również. Dobra, także przechodzimy tutaj do 20 miejsca. Na 20 miejscu znajduje się Pepe 88 overalla, upgrade o 3 w górę. No przede wszystkim Mistrzostwa Europy, ale do tego dobry sezon w Realu. Chociaż moim zdaniem no chyba na 88 aż bym mu nie dał. Myślę, że 87 byłoby ok. No ale patrząc tutaj na statystyki, ma on dobre. Defensywa 88, fizyka również wysoka. Tempo jest ok, da radę tutaj na środku obrony. Także karta wygląda super. Dalej tutaj mamy Higuaina, upgrade o 2 w górę, jak najbardziej zasłużenie. 4 słabszej nogi, 3, jeśli chodzi 3 gwiazdki sztuczek. 80 tempa na napadzie, no może być problem, zobaczymy, jak to będzie. Strzały ma bardzo dobre, dribbling również. Także zobaczymy, jak to będzie z tym Higuainem, jeśli chodzi o tempo. Dalej 18 miejsce Paul Pogba w Manchester United oczywiście 88 overalla. 5 gwiazdek sztuczek dostał. Tego nie było. Tutaj upgrade, jeśli chodzi właśnie o sztuczki. 4 słabszej nogi, no pomocnik niesamowity.
Wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomocnik w grze, ale czy tak będzie, zobaczymy. Tempo ma bardzo dobre, fizyka 87 aż wynosi. Dribbling bardzo dobry, strzały, podania. Kompletny pomocnik moim zdaniem. Dalej tutaj mamy Griezmanna. Jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, no wydaje mi się, że poza Suarezem Griezmann będzie jako drugi wybierany właśnie w Lidze Hiszpańskiej. 88 overalla, 86 pace'a, dribbling wysoki, strzały, podania, 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi. Ja bardzo lubię grać Griezmannem, zobaczymy, jak to będzie w 17, ale no patrząc na te statystyki, wydaje mi się, że Griezmann będzie bardzo dobrym napastnikiem. Dalej tutaj mamy Thiago Silva, overall w górę. Nie wiem, czy zasłużenie nie śledzę Ligi Francuskiej. 89 overalla, defensywa 90, fizyka 79. Ogólnie no dobry środkowy obrońca. Każdy go zna, także myślę, że tutaj za dużo nie muszę komentować. 15 miejsce Luka Modric. 2 overalle w górę, 89 overalla. 4 na 4 w gwiazdkach, 89 driblingu, pace jest ok, strzały dobre, podania również. No także Luka Modric tutaj z Iniestą, jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską, jak najbardziej fajna pomoc wtedy będzie. Jeszcze jakiegoś pomocnika można dodać i no i pomoc będzie naprawdę rewelacyjna. No Lukita 89 overalla. Dalej tutaj mamy znowu z Realu Madryt zawodnika Sergio Ramos. 2 overale w górę. 87 defensywy, 83 fizyki. No ogólnie no Sergio Ramos 3 na 3 tutaj w gwiazdkach. Solidny obrońca. Jak najbardziej zasłużył na ten overall. Dalej tutaj mamy Courtois 89 overall. No to kolejni bramkarze, którzy dostali dosyć wysoki, wysoki upgrade. Tutaj o 3 miał 86 Courtois, teraz ma 89. Statystyki są fantastyczne. Zobaczymy, jak nim się będzie grało. Oczywiście wysoki jest to bramkarz, także nie wpuści żadnego long shota. Jak to niektórzy bramkarze potrafią wpuścić jakiegoś bawola z dystansu. No i Courtois będzie solidnym bramkarzem. Dalej 12 miejsce Mesut Özil. Dwie gwiazdki słabszej nogi. To już było. No to niestety prawą nogą Özil za bardzo kopać nie umie. Cztery gwiazdki sztuczek. Jeśli chodzi o statystyki, są one bardzo dobre jak na środkowego pomocnika ofensywnego. Może troszkę tempa bym tutaj, fajnie by było, gdyby Özil miał, ale nie ma co narzekać, karta wygląda świetnie. Dalej 11 miejsce Sergio Kun Aguero, jeden z moich ulubionych napastników. 4 na 4 w gwiazdkach, to było, to się nie zmieniło. 89 pace'a, 89 driblingu, 88 strzałów. Kozacki napastnik, chciałbym go mieć u siebie w składzie. Zobaczymy, ile będzie w ogóle wart na początku, no ale wydaje mi się, że dosyć sporo.
Dobrze, przed nami tutaj 10. miejsce, David De Gea, drugi najlepszy bramkarz w tej grze, 90 overalla. Sezon ten poprzedni, ogólnie odkąd przyszedł do Manchester United, dla mnie ten bramkarz tak się rozwinął niesamowicie. Takie interwencje ma De Gea, że to jest naprawdę coś niemożliwego. Patrząc tutaj na statystyki, refleks oceniony aż na 90. No i ogólnie bramkarz jak najbardziej zasłużony tutaj upgrade u De Gea. No i będzie on drogim bramkarzem. Dalej mamy tutaj Roberta Lewandowskiego na 9. miejscu. Upgrade o 3. Chyba miał 88, nie, czyli o 2 upgrade. Pace zmienił się tylko o 1, strzały bodajże o 4 czy o 3, także tutaj dosyć wysoki plus, jeśli chodzi o strzały. No ale jednak wolałbym w sumie, żeby mu dodali troszkę więcej pace'a niż strzałów. No bo z 81 pace'a no może nie będzie problemu, ale wolałbym jakiegoś szybszego zawodnika, jeśli chodzi o pozycję napastnika. No ale tak to Robert Lewandowski, no karta wygląda fantastycznie. Dalej ósme miejsce Jerome Boateng, zasłużony upgrade na 90 overalla. Najlepszy obrońca w tej grze, na pewno będzie najdroższy. Statystyki, no 79 pace'a, no wyśmienity pace, jeśli chodzi o środkowego obrońcy. 90 defensywy, 85 fizyki. No ja nie chciałbym grać przeciwko Boatengowi. Nie chcę po prostu grać przeciwko komuś, kto będzie miał Boatenga na środku, bo to będzie no naprawdę niesamowity obrońca i będzie ciężko, ciężko go ominąć. Dalej tutaj mamy Ibrahimowicza. Wielu łudziło się tutaj, że może dostanie 5 gwiazdek sztuczek. No niestety nie, dalej ma 4 na 4. 72 pace'a, tu może być problem z tym pace'em, ale zobaczymy, jak to będzie. Dribbling całkiem wysoki, strzały 90, podania, fizyka bardzo dobre. Także co no, Zlatan Ibrahimowicz, tak jak mówię, zobaczymy, jak to będzie z tym tempem, ale myślę, że mimo wszystko takim Ibrahimowiciem, no pograłbym, mimo że to tempo jest słabsze, to chciałbym mieć takiego Ibrahimowicza w składzie. Dalej tutaj mamy kolejny dosyć wysoki upgrade, aż o 3, Gareth Bale. 94 tempa, 86 driblingu, 87 strzałów, 84 podań, no karta wygląda niesamowicie. No i takiego Bale'a mieć w składzie, no kurczę, muszę go mieć. Jeżeli będę robił jakąś hiszpańską czy hybrydę, przecież ta karta wygląda no rewelacyjnie. Na piątym miejscu znajduje się Manuel Neuer, czyli najlepszy bramkarz w tej grze, najwyżej oceniony może. Bo czy najlepszy? Zobaczymy. W poprzednich edycjach FIFA ja nie byłem przekonany do Neuera. Co z tego, że obroni jakąś niesamowitą akcję, jakiś niesamowity strzał. Jak zdarzały się takie sytuacje, no w których Nie wiem, zawodnik, który ma 80 overalla by to obronił, a Neuer no niestety nie. Także no zobaczymy, jak to będzie w 17. Wiadomo, tutaj 4 gwiazdki słabszej nogi. Neuer i prawą, i lewą dobrze operuje piłkę. Zobaczymy, jak to będzie. Czwarte miejsce Luis Suarez, jak najbardziej zasłużony tutaj upgrade, 92 overalla, 82 tempa, 87 driblingu, 90 strzałów, podania i fizyka 79, 4 na 4 w gwiazdkach. To będzie po prostu rzeźnik na napadzie. Już nie mogę się doczekać zagrać nim chociaż w drafcie. Zobaczymy, jak będzie się grało nim, bo no statystyki tutaj ma rewelacyjne. No i tak jak mówię, jestem ciekaw, jak będzie się nim grało. No i przed nami top 3 zawodników. Na trzecim miejscu znajduje się Neymar. No tutaj troszkę było, że tak powiem, gówno burzy, że troszkę za wysoki overall. 91 byłoby ok, ma tutaj 92. Ja tego nie będę komentował, no ma 92, no to ma, to jest tylko gra, tak? Spokojnie, to jest gra. Ludzie tego nie oceniają, tylko jakiś tam sztab, jacyś ludzie z EA Sports. Także dobra, no 92 overalla, 5 na 5 w gwiazdkach, 95 driblingu, strzały ma bardzo dobre, pace jest bardzo dobry. Będzie na pewno tańszy od takiego Ronaldo, ale wydaje mi się, że jakoś mało to nie będzie kosztował, tak? Dalej będzie taki ciężki. Na trzecim miejscu znajduje się Neymarito, 5 na 5 w gwiazdkach, 92 overalla. Troszkę tutaj było gówno burzy, że powinien mieć mniejszy overall, 91 byłoby odpowiednio. Ja tam tego nie będę komentował, to jest tylko gra. To nie wybierają ludzie, tylko to wybierają jakiś sztab z EA Sports. 92 overalla, pace wyśmienity, dribbling jeszcze lepszy, strzały dobre, podania również. No karta wygląda po prostu kozacko. Dalej drugie miejsce, Lionel Messi. Tu oczywiście zaskoczenie, że jednak Ronaldo ma wyższy overall. No ale jeśli chodzi o Messiego, troszkę tutaj z tempem wydaje mi się, że no nie zrobili dobrze. 89 tempa, wydaje mi się, że Messi powinien mieć większy pace. Tak samo z podaniami, no 86, oglądam Ligę Hiszpańską i to nie tylko mecze Realu, ale Barcelonę też staram się tutaj oglądać. No i wydaje mi się, że jednak podania powinien mieć wyżej ocenione, bo ostatnio co on ma za asysty, to jest coś niesamowitego. Dribbling 96, no tu będzie mijał rywali jak tyczki. 4 na 4 w gwiazdkach. Także no sztosik. Dalej przed nami pierwsze miejsce Cristiano Ronaldo, 94 overalla. No pierwsze co to dalej mnie tutaj boli, że ma 4 gwiazdki słabszej nogi.
Skoro Messi ma 4 gwiazdki, Neymar ma 5, a Ronaldo nie ma 5, no to coś tu nie gra. No ale tak jak mówię, to jest gra, to wybiera jakiś tam sztab. Patrząc tutaj na statystyki Cristiano, no 92 pace'a, 91 driblingu, 92 strzałów, podania na dobrym poziomie, fizyka również, także no najlepszy zawodnik w grze, zobaczymy. Każdemu może grać się lepiej Ronaldo, jednemu Messi, drugi może Neymarem. Zobaczymy, jak to będzie. Także co, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tych overallach, czy zgadzacie się, że Ronaldo ma wyższy overall od Messiego, czy nie. Jestem tutaj ciekaw waszych opinii. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie.